Oli Bajki. Hej kochani, witam na kanale Oli Bajki. W poprzednim odcinku, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu, mogliście zobaczyć, że Beata i Dominik rozmawiają z Markiem o przyszłości. Pati jest u Krystka i piją alkohol, przez co dziewczyna nie wraca do pokoju na noc. Sylwia bardzo się martwi o Pati. Na lodowisku Zyga zderza się z dziewczyną, która nie potrafi jeździć na łyżwach. Zyga proponuje jej pomoc w nauce. Co będzie dalej? Tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Miłego oglądania!
Dziewczyny, Pati jednak nie wróciła na noc. Co się z nią dzieje? Ostatnio jest jakaś inna. Oj, Sylwia, zaufaj jej, to naprawdę mądra dziewczyna. Jeśli chcesz, to możemy iść jej poszukać. Kogo idziemy szukać? Ktoś się zgubił? Sorry dziewczyny, ale jestem mega padnięta i chciałabym się położyć. Pa? Pati? Gdzieś ty była przez całą noc? Ja, ja się o ciebie martwiłam. Jejku, po co? Mówiłam, że jestem bezpieczna, to teraz możesz już iść sobie tam, gdzie chcesz i nie gadać. Trochę boli mnie głowa. Bezpieczna to byś była w swoim łóżku, wiesz? Lepiej mów, gdzie byłaś przez całą noc. Jejku, uspokój się, Sylwia, i przestań marudzić. Nie jesteś moją mamą. Ale w sumie ci powiem, byłam z Krystkiem i jesteś zadowolona? Co? Spędziłaś noc u chłopaka i to jeszcze tego, tego chuligana? Ach, Sylwia, zajmij się lepiej sobą i Jankiem, a Krystek jest super i nie jest chuliganem. Zobaczysz, Pati, on cię sprowadzi na złą drogę. Zobaczysz, Pati, zły Krystek sprowadzi cię na złą drogę. Dla twojej wiadomości to nic takiego się nie stanie. Krystek jest mega fajny i zupełnie nie wiem, dlaczego się go czepiasz. Sylwia, on pali, pije i przeklina. Pewnie też kradnie, jak na łobuza przystało. No wiesz co? Teraz to przesadziłaś. Ukradł to ci ktoś mózg, wiesz, jeśli masz o nim takie zdanie. Zejdź mi lepiej z oczu, bo boli mnie głowa i chcę się położyć, no i odpocząć. A wiesz co? Rób co chcesz, ja idę. Chodź, Gaja, pójdziemy pooglądać, jaki mają sprzęt narciarski w wypożyczalni i zjemy śniadanie. Pati, śniadanie wydają tylko do dziesiątej, więc nastaw sobie budzik, żebyś się nie spóźniła, bo będziesz chodziła cały dzień głodna. Dzięki, Oliwia, za dobre chęci, ale jedzenie to jest ostatnia rzecz, o której teraz myślę. No, okej, a widzimy się później na stoku? Tak, tak, idźcie już, bo gadacie tylko, a mnie boli głowa i chcę odpocząć.
O, a dzisiaj nie ma pani Mileny? Losem panią? A pani Mileny dzisiaj nie będzie? Nie, Zuziu, pani Milena dzisiaj poszła na badania, ale wróci już jutro. O nie, ja bym wolała, żeby nie wracała. Julcia, a dlaczego tak mówisz? Nie lubicie pani Mileny? Nie, nie lubimy pani Mileny. Ona nie była dla nas miła i dała nam karę. Co wy mówicie, dzieciaczki? Tak, ja nie mogłam kolorować z dziećmi, tylko musiałam posprzątać całkiem sama wszystkie zabawki. Tak, to prawda, a ja i Julka byliśmy niegrzeczni, żeby dostać karę. To prawda i pani Milena się zezłościła i kazała nam iść sprzątać za karę razem z Zuzią. A my tylko chcieliśmy jej pomóc, żeby mogła z nami kolorować. Ojejku, dzieci, to jest niemożliwe, co mówicie. W takim razie będę musiała porozmawiać z panią Mileną. Ona nie ma prawa was tak traktować. Ja to nie dostaję kary nawet od mamy, bo ona mówi, że kara nie pomaga. Ja też nigdy nie miałem kary, ale ja jestem super grzeczny. Ale mój brat jak nabroił, to miał karę i nie mógł wychodzić na dwór przez cały dzień. Co? To jest straszne. I nie mógł iść na plac zabaw, ani na podwórko poskakać na skakance? No nie mógł, za to musiał posprzątać cały swój pokój, a on bardzo nie lubi sprzątać. Karol, a czemu Mateusz był niegrzeczny? Oliwia nigdy nie była. Hehe, on był niegrzeczny, zanim tu zamieszkaliście. A, a to może tęsknił za Oliwią, tak jak ja tęskniłam za tobą. Pewnie tak. <laughs> Oliwier, a co powiesz na mały wyścig ze swoją dziewczyną? No nie wiem, nie chciałbym, żebyś się źle czuła, jeśli przegrasz. No co ty, przecież to tylko zabawa. Jak przegram, to będę cieszyła się, że ty wygrałeś. No okej, brzmi dobrze, ale po wyścigu zapraszam cię na gorącą czekoladę, dobra? Nie ma mowy, przegrany stawia i nie zgodzę się na żadną odmowę.
Kurczę, Oliwia, no niech ci będzie. No widzę już twoją minę. Mam nadzieję, że się nie poddasz i nie dasz mi wygrać. Obiecaj. No okej, niech ci będzie, obiecuję. Bez forów, dam z siebie wszystko. Trzy, cztery. Start! Jest! Oliwier, wygrałam! I co? Ja, jak to się stało? Gratuluję, naprawdę nie dałem ci forów. No to teraz co? Zapraszam na gorącą czekoladę. Pewnie, myślę, że zasłużyłam. To chodźmy. Wiesz co, Ada, nie spodziewałem się, że zimą można się tak zrelaksować na leżakach. No coś ty, opalanie na śniegu jest super. To zupełnie tak jak ty. Ty też jesteś super i bardzo się cieszę, że na mnie wpadłaś na tym lodowisku. Oj tak, łamaga ze mnie, sport i ja nie idziemy w parze. I też się cieszę, że spróbowałam pojeździć na łyżwach. Dzięki temu udało nam się poznać, a to najlepsze, co mi się przytrafiło na tej wycieczce. No, tylko szkoda, że to już jest koniec i musimy wracać do domu. To nic, nie martw się. Możemy wymienić się numerami telefonu i nadal trzymać kontakt, jeśli chcesz. Byłoby super. Wiesz, jak tak się zastanowię, to wcale tak daleko od siebie nie mieszkamy. I jeśli byś chciała się kiedyś spotkać, to ja jestem jak najbardziej na tak. Pewnie, ale nie powiedziałam ci najlepszego. Mój dziadek wrócił do Polski i właśnie akurat osiedlił się w twoim mieście. Mówi, że stamtąd pochodzi, więc zawsze mogę go odwiedzić na weekend. Jej, to super wiadomość! No coś ty, teraz ci powiem coś jeszcze lepszego. Wyobraź sobie, że złożyłam też papiery do szkoły w twoim mieście i albo będę mieszkać w akademiku, albo u dziadka. Jejku, naprawdę? Ada, to super wiadomość! Będziemy się mogli częściej widywać. Tak, też się cieszę. Aniela, a co ty taka wesoła jesteś? Normalnie cię nie poznaję. Aj, Stasiu, wczorajszy wieczór wprawił mnie w dobry humor. Wieczór? Czy może nowy kolega? Stasiu, ten Gienek jest taki miły i taki wygadany i był w tylu miejscach, aż dziwi mnie, że nigdy nie znalazł sobie żony. Oj, Anielko kochana, to prawda, Gienek jest miły i chyba spodobało mu się w naszej paczce.
Mam nadzieję, że dołączy też do klubu seniora. E, czy wy mówicie o Gienku? Tak, Broniu, zastanawiamy się, czy zapisze się do naszego klubu. Już się zapisał. Zdzisiu mu to zaproponował i on się z chęcią zgodził. Ach, to wspaniała wiadomość! No to mam jeszcze jedną wiadomość. Dzwoniła Beatka i wracają szybciej do domu. Co? Dlaczego tak szybko? Nie mam pojęcia. Może wzięła parę dni urlopu, żeby dojść do siebie po tym szpitalu. Całkiem możliwe, a może wracają już na dobre. Ojej, jeśli tak, to Broniu, my też chyba wcześniej wrócimy na wieś. Co? Że mielibyśmy wracać wcześniej? A, a co z twoim planem? Obiecałem ci dać szansę pokazać mi, jak się żyje w mieście. Ach, Broniu, nie będziesz się musiał dalej męczyć. Wrócisz do swoich kurek. Ehe, ale, ale co z naszymi planami, co? Mieliśmy wystartować razem w turnieju szachowym. Ach, Broniu, Broniu, lepiej przyznaj się, że powrót na wieś to nie jest to, czego teraz najbardziej pragniesz. No bo, Stasiu, mam wątpliwości. Z jednej strony chciałbym wrócić, ale tutaj poczułem się wolny i nie muszę wstawać rano i tylko pracować. I w końcu mam czas poczytać i mieć hobby. Oj, Broniu, Broniu, możemy zabrać Anielkę, Krysię, Zdzisia i Gienia i zaprosić ich do nas na weekend na wsi. Oczywiście jak wróci Beatka. Może wtedy będziesz wiedział, czy chcesz zostać, czy wracamy z powrotem do miasta. Oj, Stasiu, jak dobrze, że ja ciebie mam. Taką mądrą i dobrą. Zgoda, pojedziemy do nas na wieś i przekonamy się, czy chcę tam dalej mieszkać, czy może wrócę do miasta. Co ty na to, Anielko? Masz ochotę odwiedzić nasze gospodarstwo? Oczywiście i to z wielką ochotą. Myślę, że reszta też się zgodzi. Cudownie!
Zyga, naprawdę cieszę się, że już ci przeszło. Wiesz, myślę, że Pati nie zasługuje na ciebie. Jesteś zbyt dobry i miły. Wiesz co, dzięki temu poznałem Adę. I jakbym dalej biegał za Pati, to nie miałbym na to szans. A Ada jest taka super.
Zyga, czy ja dobrze słyszę, że mówisz o tej nowej lasce, którą poznałeś? Wiesz, ona nie wygląda zbyt dobrze. Naprawdę myślę, że stać cię na kogoś lepszego. Zyga, lepiej ją sobie odpuść.
Bez kitu, ta laleczka była mega słaba. Chociaż ty nie jesteś lepszy, lalusiu. <laughs> Pati, ty nie masz prawa komentować tego, jaka jest Ada, a tym bardziej ty, Krystek. Masz coś do mnie, lalusiu? Nie, nie mam i nigdy bym nie chciał zadawać się z takim łobuzem jak ty. A ty, Pati, odpuść sobie komentowanie i zajmij się sobą, wiesz, bo jeszcze pomyślę, że jesteś zazdrosna. Co? Całkowicie ci już odbiło? Oj, Zyga, Zyga, ty jesteś, jesteś taki żałosny. Jak ty w ogóle myślałeś, że ktoś taki jak ty mógłby zostać moim chłopakiem? Wiesz co, Pati? Też nie wiem, jak mogłem pomyśleć, że chciałem taką dziewczynę jak ty. Co? Ale o czym ty mówisz, Zyga? O tym, że nie jesteś mnie warta, wiesz? I pasujesz idealnie do Krystka. Ty paskudny, nudny lalusiu, co ty o mnie powiedziałeś? No, to co słyszałaś, a teraz lepiej idź do swojego kochasia. Ja nie jestem już tobą zainteresowany i dalszą rozmową z tobą też nie. Pati, bądź szczęśliwa, tego ci życzę z całego serca. Pewnie, lalusiu, że będę. Nara i nie odzywaj się do mnie. Zyga, co to było? Wow, chłopie, jestem pod wrażeniem, jak sobie świetnie poradziłeś. A ona naprawdę się wkurzyła. Wiesz, ogólnie to nie obchodzi mnie to. Pati to dla mnie zakończony temat i nie chcę więcej o niej gadać. Teraz poznałem Adę i wiem, że ona jest bardzo wartościowa, no i miła, czyli idealna dla mnie. Ale nie mówiłeś, że ta Ada mieszka daleko? To chyba nie ma przyszłości, co? No właśnie ma, dlatego jestem taki szczęśliwy. Wiesz co, jej dziadek mieszka w naszym mieście, a ona będzie chodziła do szkoły policealnej też do naszego miasta. Jestem taki podekscytowany. Serio? No to super wiadomość. Jak w końcu do Pati dojdzie, że odrzuciła super chłopaka, to będzie żałowała. No tak, ale to już nie będzie mój problem. Twój nie, ale jej na pewno. Zobaczysz z czasem. Witaj, mamuś, już jesteśmy. Beatko. Jejku, kochanie, jak ty słabo wyglądasz. Zaraz dam ci rosołu, ugotowałam go specjalnie dla ciebie. Usiądź, dziecko. A gdzie jest Dominik? Został przy aucie, chce przynieść nasze bagaże. Dobrze, już dobrze. Na długo przyjechaliście? Mamo, plany się trochę pozmieniały i wróciliśmy na stałe. Marek dopilnuje końca prac, a ja wracam ogarnąć hotel tutaj na miejscu.
No dobrze, a to znaczy, że możemy już wracać na wieś? Mamo, jeśli chcecie, to tak, ale nie myśl, że was wyganiamy, bo tak naprawdę wolałabym, żebyście zostali na stałe tutaj u nas. Ale jeśli tata będzie naciskał na powrót, to ja zrozumiem.
No właśnie, Beatko, ja sam nie wiem, czego już chcę. Dlatego pojedziemy ze znajomymi na wieś na kilka dni i wtedy zdecydujemy, czy sprzedamy gospodarstwo i zamieszkamy w mieście, czy wrócimy na wieś na stałe.
Dobrze, tato, ja zrozumiem każdą waszą decyzję, ale dzisiaj jestem bardzo zmęczona i chciałabym się położyć. Jutro zbierzemy wszystkich rano w salonie i porozmawiamy, dobrze?
Dobrze, córuś, chodź, odprowadzę cię do łóżka, bo naprawdę słabo wyglądasz. A może zabiorę cię do lekarza, co?
Dzięki, tato, ale po prostu potrzebuję odpocząć.